Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zapraszam was na kolejny odcinek z Forzy Horizon pięć z nowej playlisty festiwalowej. Eee, I tak. <laughs> Z zadania poszukiwania skarbów. Jak coś, yy, zadanie z... Nie, dupa! Jakiego poszukiwania skarbów? Już mi się wszystko pierdzieli. Z przedmiotów kolekcjonerskich, a zadanie poszukiwania skarbów i zadanie fotograficzne już jest ograne na moim kanale. Znajdziecie sobie filmiki. No i co? Zadanie na widoku: rozbij dwadzieścia czołgów detektywistycznych w ukrytym stadionowym labiryncie Horizon. Labirynt, jakby ktoś nie wiedział, znajduje się tutaj, na stadionie i na nim też się kryje skarb. A co trzeba zrobić? No to zapraszam na mój film. <laughs> Gdzie normalnie też zrypałem, bo zrobiłem przez przypadek yy, zadanie i nie nagrywałem tego. No ale dobra, nieważne, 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 nieważne. Wszystko jest tam wytłumaczone. Dobra, wjeżdżamy sobie na stadion. Możemy jeździć labiryntami, ale zanim pojedziemy labiryntami, wjeżdżamy sobie na kładki yy, i rozwalamy. Rozwalamy to, co jest tutaj na razie na widoku. Najszybsza akcja. Pyk. Pyk. Jedziemy dalej. No i przypominam, jeżeli jesteście w trybie solo, nie jesteście na online, to działa coś takiego, że zobaczcie teraz, playlista festiwalowa i macie tutaj cztery na dwadzieścia, tak? No to robimy tak. Rozwalamy go. Cofam czas. Puszczam czas. Rozwalam go jeszcze raz. Puszczam czas. I co? Rozwaliłem go dwa razy. I mamy sześć na dwadzieścia, czyli tak naprawdę te dwadzieścia ee, tych, można powiedzieć, tanków możecie roz-, nabić na jednym, kurczę, tym e, przedmiocie. No ale nie byłoby przyjemności z szukania, rozwalania i tak dalej, nie? Także o, proszę bardzo, możemy sobie tu wjechać, porozwalać wszystko. Ale dwadzieścia dali, to aż jestem w szoku, nie? Zawsze dają, nie wiem, sześć, pięć, dziesięć to jest maks. A tu się okazało, kurczę, że dwadzieścia sztuk i może być tak, że na przykład dwadzieścia sztuk jest tylko tutaj, nie? I na przykład jakby ktoś się nie bawił w cofanie czasu, no to musi znaleźć wszystkie. To jest to, co mówiłem, że powinni robić tyle, ile jest w zadaniu i, i polega to na tym, żebyśmy musieli znaleźć wszystkie. I nie, i, i nie powinno działać to cofanie czasu. Wtedy było tak jakby najlepiej. Jechaliśmy już tędy. No to dalej lecimy. dwadzieścia sztuk to dużo dali, kurczę. <laughs> O kurde, przydzwoniłem. O, tutaj już widać, że byłem. Pyk. Tu mnie jeszcze nie było. I ukończono, proszę bardzo. Nabiłem dwadzieścia? Czy był jakiś błąd i trzeba było może dziesięć nabić, a mi policzyło dwadzieścia? Nieważne. Mamy dwadzieścia, ukończono. E, także jeżeli pomogłem, pamiętajcie o łapce, o subskrypcji. Jak ktoś jeszcze nie zostawił mnie na kanale, piszcie komentarze. To najbardziej działa na algorytm. A ja się żegnam. Strzałeczka. Do następnego.